Mówi o tym propozycji, którą prezydent panu złożył. Czy pan potwierdza to, że to prezydent panu złożył propozycję, czy to pan zaprosił prezydenta do współpracy i to pan prezydent skorzystał po prostu z zaproszenia państwa na spotkanie?
Ja nie byłem stroną inicjującą.
Kto kogo zaprosił? Proszę o odpowiedź tak, bo, bo z moich danych to państwo się zwróciliście do prezydenta z prośbą o właśnie konkrety.
Yy, yy, są jednak pewne, pewne...
Prezydent tego nie przyjął. Dziękuję. Bardzo proszę, tak czy nie?
Nie, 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 nie.
Nie, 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 nie chodzi mi o szczegóły, tylko kto do kogo przyszedł.
Są pewne...
Nie mówię z czym. Dziękuję bardzo.
Są pewne zasady, nie, są pewne jednak zasady rozmów dżentelmeńskich, których się ujawnia, natomiast ani ja, ani nikt z moich dzisiejszych radnych nie był inicjatorem tego spotkania. Była to osoba, o której poparcie bardzo mocno pan prezydent też zabiega i nie wiem, jakiej to jest.
Mówi pan o osobie, która się nie dostała do Rady teraz?
Myślę o osobie, która się dostała do Rady Miasta, ale obecnie zakończyłem z nią yy, polityczną współpracę.